Nie przechadzam się w pewnej okolicy i o pewnej godzinie. Przechadzam się i kropka. Po prostu.
Tak, mam to. Będę to miał. Nigdy tego nie miałem, lecz dla pana z pewnością będę miał.
Byłoby lepiej zresztą, gdyby mrok był jeszcze gęstszy i gdybym już wcale nie mógł dostrzec pańskiej twarzy.
Że my poruszamy się po dwóch odrębnych płaszczyznach! I wreszcie, że jedyne, co w ostatecznym rozrachunku się liczy, to fakt!
A pańskie spojrzenie wzburzyłoby nawet osad na dnie szklanki wody.
Czym można by je zaspokoić? No cóż, nie mając nawet żadnej ochoty, i tak mam co potrzeba. Bo za nic w świecie nie zniósłbym odmowy. Że spojrzał pan na mnie, a ja przechwyciłem to spojrzenie. Albo odwrotnie.